Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczudziałaj.pl. Proszę Państwa, tym razem będziemy Państwu opowiadać o bardzo przełomowym rozstrzyganiu sporów frankowych, bowiem bez przeprowadzenia rozprawy, na posiedzeniu niejawnym, po oddaleniu wszystkich wniosków dowodowych, włącznie z wnioskiem o przesłuchanie stron, sąd wydaje wyrok w sprawie frankowej i wydaje go w przeciągu kilku miesięcy od złożenia pozwu. Czy jest to możliwe? Jak to przeprowadzane jest w sądzie? Przejdźmy do szczegółów. Proszę Państwa, sąd korzysta z przepisów dotyczących właśnie epidemii, przepisów covidowych, które pozwalają sądowi na przeprowadzenie postępowania bez rozprawy i skierowanie sprawy na posiedzenie niejawne, gdzie rozpatrzy i wyda wyrok. Proszę Państwa, to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, bowiem w takim przypadku sąd oddala wszystkie wnioski dowodowe, zarówno co do przesłuchania świadków, jak również wnioski dowodowe dotyczące opinii biegłego i przesłuchania stron, ograniczonych oczywiście do przesłuchania frankowiczów. Proszę Państwa, to rozwiązanie jest w naszej ocenie bardzo epokowe, bardzo ważne i już kilka wyroków, za chwilę o nich Państwu opowiemy, zostało w ten sposób wydanych. To jest sposób na troszeczkę rozluźnienie tej kolejki, którą mamy w sądach i sposób na to, żeby jednak rozstrzygnąć to szybciej. Sąd dochodzi bowiem do potwierdzenia, że dokumenty, które zgromadził, czyli pozew, odpowiedź na pozew, zawierają wystarczające informacje do tego, aby dokonać rozstrzygnięcia. Jakiego rozstrzygnięcia? No, unieważnienia umowy kredytu. Teraz przejdziemy przez kilka wyroków, które właśnie w ten sposób były wydane. Bowiem 30 sierpnia 2021 roku Sąd Okręgowy w Warszawie wydał wyrok unieważniający umowę kredytu w mBank, która to umowa kredytu była uznana przez sąd za posiadająca abuzywne klauzule i w związku z tym zasądzono na rzecz frankowiczów ponad 208 tysięcy złotych oraz koszty procesu. Dalej, 25 października 2021 roku również Sąd Okręgowy w Warszawie wydał wyrok w sprawie umowy kredytu GE Money Bank, czyli obecnie Bank BPH z siedzibą w Gdańsku, i zasądził na rzecz frankowiczów ponad 170 tysięcy złotych oraz 113 tysięcy franków szwajcarskich i unieważnił umowę kredytu również na posiedzeniu niejawnym bez przeprowadzenia rozprawy. Ponadto przeciwko bankowi Millennium 26 października 2021 roku Sąd Okręgowy w Warszawie unieważnił umowę kredytu Banku Millennium, przeprowadził postępowanie bez przeprowadzenia rozprawy, wydał wyrok na posiedzeniu niejawnym i zasądził na rzecz frankowiczów ponad 231 tysięcy złotych. I najnowszy wyrok z 23 listopada 2021 roku przeciwko mBankowi Umowa mBanku z 2006 roku. Sąd wydał wyrok na posiedzeniu niejawnym, unieważnił umowę i zasądził na rzecz frankowiczów ponad 174 tysiące złotych. Proszę Państwa, jak można to osiągnąć? Dlaczego sąd podejmuje takie decyzje? W naszej ocenie jest to wynikiem tego, że przygotowane dokumenty, w szczególności pozew i dokumenty wcześniejsze, czyli wezwanie do banku, nie wywołują zaskoczenia po stronie sądu, są w syntetyczny sposób przedstawione. Precyzyjnie sformułowane są roszczenia frankowiczów. Również do pozwu dołączone są oświadczenia w związku z frankowiczów. W związku z tym sąd wie, że byli świadomi tego, że w przypadku unieważnienia umowy kredytu będzie dochodziło do sytuacji, w której to umowa po prostu nie będzie istniała i godzą się z tym, że będzie trzeba rozliczyć tą umowę tak, jakby nie istniała według bezpodstawnego wzbogacenia. Proszę Państwa, żeby doprowadzić do takiego rozstrzygnięcia, trzeba, mówiąc krótko, skorzystać z profesjonalnej pomocy prawnej. Dlatego, żeby taki dokument jak pozew właśnie był taki syntetyczny, żeby wszystkie elementy były prawidłowe, no musi to zrobić profesjonalista. To ułatwia sprawę. Takie postępowanie, takie rozstrzyganie bez rozprawy przyspiesza proces, bo to procesy, które są przeprowadzane w przeciągu kilku miesięcy. Dosłownie od 4 do 6 miesięcy i sprawy są rozstrzygnięte, bo sąd nie przeprowadza rozprawy. Proszę Państwa, Szołajski Legal Group reprezentuje frankowiczów w takich sprawach i również pomaga w uzyskaniu takiego wyroku bez rozprawy. Oczywiście obserwujemy dla Państwa te wszystkie sprawy po to, żebyście Państwo wiedzieli, że naprawdę można szybko przeprowadzić postępowanie. Bardzo Państwu dziękuję. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii, partner portalu frankowiczudziałaj.pl. Dziękuję i do usłyszenia.